To jest Gizmo, zestaw trzech, w tym przypadku trzech sygnalizatorów, mini sygnalizatorów firmy Sonik. Uzupełnieniem ich jest oczywiście centralka, też taka mini, dodatkowo jeszcze lampa. Zdejmę teraz osłony i zobaczymy, jak te sygnalizatory wyglądają. Na pierwszy rzut oka zwracają uwagę te przezroczyste stabilizatory. One nie tylko i wyłącznie pełnią funkcję stabilizacji wędki, ale również sygnalizacji świetlnej. Za chwilę to zobaczymy. A co poza tym? Trzy pokrętła, czyli standard, czułość, ton i głośność. Tutaj mamy z kolei przycisk włącznika sygnalizatora. A teraz przenieśmy się w porę wieczorną, żeby zobaczyć, jak działa sygnalizacja świetlna. Dwa słowa o odbiorniku. Jest malutki, mieści się w dłoni, bardzo, bardzo poręczny. A tak skonstruowany, że można go oczywiście postawić chociażby na stoliku w namiocie. Sygnalizuje branie poszczególnych sygnalizatorów zarówno od brzegu, jak i do brzegu białą diodą. Odbiornik oczywiście ma wszelakie regulacje, między innymi głośności, ale jeszcze jedną funkcję, funkcję lampki, co czasami może być bardzo przydatne, jeżeli gdzieś jesteśmy poza stanowiskiem, zrobi nam się ciemno, zapomnieliśmy na przykład czołówki. Wtedy sobie możemy włączyć lampkę właśnie w tym odbiorniku. No i warto zobaczyć zestawienie sygnalizatora z odbiornikiem mniej więcej tej samej wielkości. Bardzo kompaktowe, niewielkie urządzenia. Uzupełnieniem tego zestawu Gizmo jest lampka. Lampka, którą możemy postawić chociażby na stoliku, ale też przypiąć do ściany namiotu, jako że tutaj z tyłu mamy magnesy i taką blaszkę, więc doskonale będzie się trzymać w takim miejscu, które będzie nam odpowiadać, bo to nie tylko sygnalizacja brania, ale także diody LEDowe, które mogą rozświetlić nam namiot. Te diody LEDowe mogą nam się przydać do tego, żeby widzieć w namiocie, co się dzieje, żeby szybko można było założyć chociażby buty.
Natomiast jest tutaj jeszcze regulacja jasności tych diod, to one się wydają takie na wpół przydymione, ale oczywiście możemy zwiększyć ich jasność i wtedy bez najmniejszego problemu oświetlą nam one wnętrze namiotu. Regulacji tutaj jest więcej, bo to między innymi głośność tej lampki, ale także delay time. To jest czas, jak długo ta lampka po sygnalizacji brania będzie nam świecić. Możemy sobie różne czasy ustawić.